Siemaneczko, jestem aseczeQ i jest ze mną Nubek. Możesz też pomachać widzom. Tylko mnie nie hitnij! Nie, spadłem! Dobra, więc trudno. <laughs> Lecimy dalej. Pierwsza śmierć niestety na moim koncie. Nubek nie może być gorszy, więc pozbędziemy się podstawowych przedmiotów. I trudno. Dobra. Halo? Ej, nie, spadłem po raz drugi. Dobra, nieważne. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem aseczeQ i będziemy sobie grać oto na tym serwerze. Dobra, trzeba trochę drewna ściąć. Myślę, żebyśmy nie ścinali całego drzewa. Tylko kilka. Tylko tak estetycznie, żeby nie musieć potem jakoś tego naprawiać. Super. Ojejku, czasami są jeszcze ścinki, ale jak się nam już cały świat zrenderuje, to będzie łatwo. Czemu nie umiem wykopać klocka jednego? Chcieliście Minecrafta, to Minecraft poleci na pierwszy ogień. Jutro może wleci, albo dzisiaj później wleci Fortnite albo CS. Więc dobra, zabiorę skądś dirta. Zabiorę stąd dirta. No bo noc się robi, ponieważ zaczęliśmy... Serwer był włączony, a my nie graliśmy i się noc zdążyła zrobić, no. <clears throat> No to i tak musisz przerobić na deseczki. Nie wiem, czemu na niektórych blokach tak śmiesznie cofa. Tak jak patrzcie, jak się wchodzi na skrzynkę, to tak jest śmiesznie, dobra. Zniszczymy to, żeby nam trzcina cukrowa normalnie rosła już. Już tutaj... Tak, jest normalny drop. Mieliśmy małe problemy, bo testowałem też na serwer dla widzów, bo na tym na razie jest 10 slotów. 10 slotów jest i dodamy 8 może sponsorów jakichś, którzy będą chcieli, żeby też trochę... No tak, bo każdego to nie dałoby się wpuścić. No wiecie jak jest. Więc zapraszam do wspierania kanału. Obecni sponsorzy też mogą wbić, to się dogadamy na Discordzie, na którego zapraszam. Dzisiaj będzie już link w opisie do mojego Discorda. Serwerka. Okej, zacznijmy coś robić. Straciliśmy itemki, więc trzeba zrobić sobie na początku drewniany kilof. Niestety aktualnie nie będziecie słyszeć Tego pana. Nubka nie będziecie słyszeć aktualnie. Ale myślę, że może kiedyś to się zmieni. Tak. I też widzowie będą ze mną gadali, jak będziemy grali na tym, więc... W sensie sponsorzy. Okej, żelazko można wykopać od razu, dobra. Masz tu bruk, zrób sobie kilofik kamienny od razu. I skopujemy żelazo. Żelazo. Tak na początku poznanie wysp. Jest kilka wysp dookoła. Ale tam dużo szmaragdów jest. Chłopie. Tam jest pustynna. Są skrzyneczki jakieś. Myślę, że na każdej, więc też będzie trzeba popatrzeć. No niestety tak, nie wiemy, o co chodzi. Próbowałem to naprawić, ale się nie da tego naprawić. Więc będzie tak jeszcze przez najbliższy. Uważaj, żeby nie spaść, bo tam czasami są bloki takie oszukane i można w przepaść łatwo spaść. Dobra, więc lecimy kopać. O, tutaj żelazo ładnie wykopane. Dobra, to ja wezmę. Żeby redstone wykopać... Tak, żeby ty... Halo? Płotki jeszcze się bagują. Zbuduj jakiś dirt albo schodki zrób kamienne. Tu wykop, chodź, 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 chodź. Ojejku, czkawkę mam, ale tego raczej nie będziecie słyszeć. Okej, daj do skrzynki. Jejku, właśnie spadłem w przepaść. Ja, aseczeQ, nie, co ty zrobiłeś? Dobra, trudno. Kilka faili na początku. Żelazo poszło sobie w przepaść. Kilof nowy trzeba będzie zrobić. I zbierz trochę stone'a na piecyk, co nie? Ja będę odkładał od razu itemki, jak kurde skopię je. Bo tu takie oszukane jest. Widzicie tutaj, tak oszukane to zostało. Ech. Mam nadzieję, że trochę żelaza nam zostało. Chociaż tu jest jeszcze dużo żelaza jest tu na dole jeszcze, więc nie powinniśmy aż tak dużo stracić. Halo? Dziękuję węglu. I spróbujemy odwiedzić pierwszą wyspę dzisiaj. Ej, lapis całkowicie straciłem. O nie. Ale myślę, że jakoś się uda odzyskać. Tak, myślę też, że... Tak, respią się. Respią się, tylko że u nas jest chyba za ciemno. Ej, a w ogóle... Żelaza nie po... Nie! O, znalazłem lazuryt. Tak, kurde, psułem redstone, co tak to długo idzie, ale... Zapomniałem, że to trzeba... Dobra. Na shifcie teraz będę chodził, bo...
Przepala się, to ja tam... Tak, jest tu jeszcze dużo lazurytu i innych. To wszystko się skopie. Zlutujemy całkowicie tą pierwszą wyspę. A generator stone'a przydałby się jeszcze zrobić. Tak, masz rację. Wy go nie słyszycie, więc będę wszystko powtarzał, co będzie mówił Nubek, ale będzie git, myślę. Jak macie jakieś pomysły jeszcze, to piszcie, dostosujemy się raczej, chyba że będą słabe, to nie, ale myślę, że będą dobre. No, co taka prawda, taka prawda. Dobra, stonik, hopa. Weź, nie spadajmy, spróbujmy nie spadać. Tak, ja tu też mam lapis, tylko na razie sobie wykopię to, co jest tutaj łatwiej dostępne. No to zrób sobie, myślę, że żelazny kilof zrobimy. Tutaj kopalnia rozkopana. I możesz mi go dać. Drugi piecyk się przyda też. Już zrobiłem, zrobiłem, zrobiłem. Damy tu też węgla. Ojejku, do tego piecyka dałem węgiel. Hopa. Odłożymy to, odłożę kamienny kilof, albo nie, oba sobie zostawię. Wezmę trochę bruku, żeby móc pod sobą podbudować. I chodź, spróbujmy zebrać wszystkie bloki z tego. Z tej wyspy. Dobra, redstone'a trochę. Nie, tylko tak właśnie uważaj, bo no, już spadłem parę razy, więc tak trochę przypsik. Ale dobra, lazurytu strasznie dużo wypada, więc to też jakoś nie, super nie ucierpieliśmy na tym, że go straciliśmy. Dobra, ja wykopię redstone, bo ty redstone na nie możesz wykopać. Weź, przejdź, no. A. Dobra, redstone wykopany. Tak, ale jakie coś? A, żelazo. Tak? Okej. I czy tu jest dziura? Nie ma tu dziury, kozak. To możemy sobie to skopać tutaj. Kilof? Tak, zrób kilof. Jeszcze tu jest. O, mamy diamencika pierwszego. I teraz sprawdzimy, czy da się go legalnie wykopać. Wow, nawet kilka diamencików pierwszych. Trzy obstawiam. Trzy obstawiam, że diamenciki. Dobra, węgiel też się skopie. Mamy diamenty. Super.
Tutaj trochę jestem nisko, więc zaraz będę musiał się podbudować. Tak, 3 diamenty, 4 nawet, to jeszcze lepiej. Okej, da się go wykopać, to tak wykopię. Hopa i wracam. 4 diamenty, no myślę, że kilof zrobimy, chyba że 2 miecze. Nie no, lepiej kilof mi się wydaje. Kilof, kilof, jakieś tu wyjście sensowne. Ale ja jeszcze idę po tego sopla z rud. Idę po tego sopla z rud. Okej, dobra, tu jest jeszcze trochę rud. Tak, właśnie kowadło, no. I skapnąłem się właśnie, tylko zapomniałem o tym powiedzieć, jakoś tak mi wypadło z głowy. O, tak, mamy kowadło, dlatego też chodziło mi o to, że nie potrzebujemy jakoś super dużo żelaza, bo żelazo głównie się do kowadła używało. Bo na to strasznie dużo kowadła schodziło, a tu strasznie dużo jest tych kowadełek. Dobra, ej, mam deficyt bruku. Potrzebuję bruku trochę. Ale tutaj się skopię jeszcze spokojnie. Spokojnie, tutaj ja chcę skopać to wszystko. Hopa, kopiemy, kopiemy. Weź skop to żelazo tutaj, spróbuj. Podbuduj się na shifcie. Uważaj i spróbujmy właśnie to zebrać. Dobra, ja tutaj sobie podbuduję. Jakieś challenge może w przyszłości będziemy mogli robić, jakieś fajne projekty budowlane. Ale na razie to trzeba ogarnąć podstawowe rzeczy. Naprawdę bardzo fajną mapę udało mi się znaleźć, wgrać ją, więc serwer działa, kilka osób może wejść, IP dostaną sponsorzy i raczej tylko oni, bo na razie też... Na razie tak zostawimy, żeby było tylko dla sponsorów. Okej, żelaza trochę mamy. Nie wiem, czy nawet całego seta żelaznego nie uda nam się ogarnąć. Dobra, całego seta nam się uda ogarnąć. Okej, tu masz żelazo. Jedno spadło, trudno, trudno. Dobra, teraz przelećmy całą wyspę dookoła, dobra. Ej, daj mi bruku trochę, daj mi bruku trochę. A, no tak, to też może być prawda. To sobie skopiemy bruk stąd. Trochę bruku się przyda. Ej, bez kitu, dobra, ja idę też oddać diaksy, bo jak ja spadnę z diaksami, to będzie przyps na 100%. Dobra, lecę. Chociaż może też są na jakichś wyspach innych. Patrz, jakie zdobycze tutaj zdobyte przeze mnie.
I właśnie przy każdej pochodni jest jeszcze kowadło właśnie, to jest też fajne. Zrobisz pochodnie, okej, to rób pochodnie. Ja tutaj sobie przejdę do tego lazurytu, co tu był gdzieś w pobliżu. Muzyka nie powinna być za głośno, jak chcecie, to mogę wam ją podgłośnić w następnym odcinku. Napiszcie, czy jest spoko, czy za cicho, czy o żelazo. Po co pochodnie zrobiłeś, ale... Jejku, ale tam jest dużo tego. Może jest gdzieś villager i w ogóle dlatego, żeby się z nim tradować, okej. Może, zobaczymy. Jeszcze wszystko będziemy odkrywać, nic nie. Tylko stworzyłem ten świat i sprawdziłem, czy ten świat zadziałał i tylko widzieliśmy te wyspy, bo są dość blisko. A nic więcej nie wiemy, totalnie nic. Dobra, tutaj wykopię jeszcze sobie trochę bruku. Właśnie kopię trochę bruku, żeby spróbować właśnie zrobić jakieś schodki. Generator bruku, ale ja chciałem pod ziemią zrobić generator bruku. Więc tu też zrobię trochę miejsca. Zrobię miejsca tutaj. I właśnie tu zrobię... O! A propos... Dobra, to znalazłem hopa, tu możemy zabudować jakoś ładnie. I lazuryt ostatni. O, tam jest złoto jakieś, tam też jest strasznie dużo. Fajne, fajne. Możecie napisać, co sądzicie o tym moim pomyśle, żeby właśnie taki skybloczek tutaj pograć. Myślę, że naprawdę będzie spoko. Ej, to myślę, że możemy zakopać. Ale wezmę jeszcze to kowadło. I ten frame'a. To drewno od razu też weźmy. <laughs> Drewno od razu, płytkę. Tutaj skopiemy drewienko, bo straciliśmy całkowicie przypadkowo nasze podstawowe itemki. Więc tak trochę peszek. Ale trudno, i tak jest fajnie. Też trochę straciłem żelazo, ale to nie było jakoś super dużo. Dobra, to zakopię. W przyszłości może tu coś ogarniemy. Okej, dobra, ja te schodki zniszczę. Okej, git. No to przez... Dobra, mamy to. Okej. Git jest, dobra, to ja zrobię taką basicową tą, żeby już trochę tego kobla zdobyć. Tak, właśnie widzę. Chciałem postawić, ale nie postawiłem, bo zobaczyłem, że mamy. Lód na razie zostawimy, bo skoro jest woda, to... Okej, świetnie. Ja potrzebuję bruku, ale dobra, to wykopię kilka klocków. Na przykład ten, bo tu mi się nie podoba. Ten, można wziąć i ten. Okej. Mi się skończył. Ojoj, tu jest dziurka, to może nie do końca. Albo...
No właśnie ja to chcę bruk ogarnąć, żeby to bardziej zabudować. Teraz tu woda. I tu teraz lawę damy. Albo spróbujemy dać, albo damy. Odsuń się. I jest dobrze, tak, jest git. Gitaśnie. Tu jest dziura? Tak, jest tu dziura. Tak byłem przekonany, że tu jest dziura, ale super. Dobra. Gdzie za mną? Ta, są tu wszędzie dziursony. Dobra, wiesz co? Teraz ogarniemy coś takiego. Kurczę, nie, trochę źle zrobiłem. Nie, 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 poczekaj. Oddajmy tą lawę na swoje miejsce. Nie no, w końcu bruku nie mam, poczekaj, nie, to pokopmy to jeszcze chwilę. Ja pokopię chwilę i zaraz coś zrobimy. Hopa. Dobra, to pokop, a ja w tym czasie... Tak, żebyś miał tak z 20 bruku, myślę, że wystarczy. 20 bruku, ja już przygotuję to, co chciałem tu przygotować, tylko te dziury chciałem tu załatać. No to tam stój tak blisko i podchodź czasem. Okej, tutaj, tutaj. Można to zepsuć. Myślę, że na tym poziomie tą wełnę zrobi się łóżko. Też jest spoko rozwiązanie, tylko będzie potrzeba więcej trochę wełny niż to, co mamy aktualnie. Okej. Dobra, żeby tą już początkową wyspę tak jakoś ładnie zagospodarować, to ja to wszystko bym skopał. Super. To możesz jeszcze chwilę pokopać. Ja tutaj robię taki taktyczne jakieś tutaj miejscóweczki. Żeby to poziom niżej zrobić jednak. Poziom niżej myślę, że będzie spoko. Tutaj i dookoła obramowanie myślę. Dookoła takie obramowanie i powoli będziemy kończyć dzisiejszy odcinek, w sensie dzisiejszy. Dzisiaj powinien się jeszcze pojawić jakiś z CS-ika albo z Fortnite'cika. Zobaczymy, czy uda nam się nagrać. Ale nie wiem, mnie się podoba ta seria. Jeszcze, że w przyszłości będą mogli widzowie tu grać, to też jest spoko opcja, która też mi się podoba. Oj, oj, tu jest dziurson. To zrobimy tak o. Okej, tu też jest, dobra, to można wykopać.
Okej, hopa. Dobra, to zniszczymy dwa klocki. I powoli naszą wyspę zaczniemy zrobić pod ziemię. Na górze nic nie będziemy robić. Tu będą sobie jedzonko rosło. Poziom mamy normalny raczej, tak, normalny. Więc jest wszystko jak najbardziej w porządku. Okej. Dobra, to daj mi. I możesz jeszcze chwilę kopać, a ja tu dokończę budowanko. Fajnie, fajnie. Dobra, to zniszczymy. No dobrze, zrobimy tutaj tak na razie. Myślę, że taka jaskinka będzie całkiem w porządku. Na starcisz. Dobra, zabieramy stąd lawę. Damy sobie ją tu do rogu. Super. I teraz możemy skopać to. Wypełnić tą dziurę. Dobra, wypełniamy dziureczki. I ścianeczki robimy. Może jakoś to nie będzie super od zewnątrz wyglądało, ale trudno. Okej. Git myślę. Tu można jeszcze to zniszczyć. I tak jakoś. Żeby woda nas tu nie zalała. Okej, jest git. Dobra, tego klocka wymienimy na bruk. Tak, no trzeba chodzić cały czas na shifcie, żeby znowu nie spaść głupio. Symetrycznie czy jest? Raz, dwa, trzy, nie jest symetrycznie, ale trudno, przeżyjemy. Czy nie przeżyjemy? Kurczę, chyba nie przeżyję. Ja nie przeżyję tego. Jeszcze jedną w bok pójdziemy. Jeszcze jedno w bok. No nawet nie wiem, czy jeszcze nie dwa. Ale dobra, dokończymy to w dzisiejszym odcineczku. W dzisiejszym odcineczku. I będzie, myślę, że fajnie. Zakopałeś tu? Ej, całkiem przyjemnie tu jest, ok? Jest git. Można to jeszcze zniszczyć.
Tak trochę tutaj będzie wyrównane. Pochodnie jakieś tu się da, żeby się nie respawniły mobki. I teraz tutaj w tym rogu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Będzie można to zrobić, ok. Wodę mogę wylać. Albo tu dam wodę. Nie, nie tu. Ok, tu damy wodę. Weźmiemy lawę, to skopiemy. O tak, bo tu była dziurka do zakopania. Ok. I teraz na środku jest lawa gdzieś. Teraz tu znowu nie jest symetrycznie. Teraz będzie git. Ok, a może bez tego? Dobra, bez tego, bez tego. I teraz tutaj dziurson. Dziurson, zakopany dziurson. I teraz tutaj dziurson. Też zakopany dziurson. I teraz tutaj, proszę Państwa, też dziurson i też zakopany dziurson. I teraz tutaj, oto w ten oto piękny, idealny, cudowny sposób. Zrobiłem źle, ale nieważne. Potrzebuję pół bloki, żeby to ładnie wyglądało. Ja mam już. I teraz damy tutaj pół bloki. Zrób jeszcze, zrób jeszcze. Pół bloki. Tak, z bruku. Ojej, nie da się wchodzić na pół bloki, nie wierzę. O nie. Dobra, nie. To był zły pomysł. Albo... Nie wiem, czemu tak jest. Nie wiem, o co chodzi. Bagowane są, ale trudno. Teraz robimy tako. Wylewamy lawę na razie tutaj. Ej, dobra, bo już 20 minut odcinek jest. Halo. Okej. Dobra, już kończymy, spokojnie. Kończymy, tylko nie dałem tam lawy. Nie, spadnij sobie w przepaść. Nie będziesz tu jadł. Tylko odłóż itemki. Chyba że masz wysoki level. Który masz level? Będziemy jeszcze mieli expienie potem, dobra. Możesz skakać do woli. Okej, to weźmiemy. Przynajmniej teraz obaj mamy po dwie śmierci. O nie, drewno się zaczęło palić. Nie, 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 nie pal się. Trzeba tą lawę szybko przemieścić.
Te bloki są takie straszne. I oto w ten sposób mamy piękną, piękną stołniarkę. No patrz, i nawet jak się w dwójkę kopie, to jest szybciej. W sensie podwójnie jest szybciej, bo dwie osoby kopią. I dobra, nie wiem, my w tym odcineczku pokopiemy sobie jeszcze, w sensie w przerwie pomiędzy odcineczkami pokopiemy sobie jeszcze. Możecie ocenić moim tutaj piękny generator dwuosobowy. Możecie ocenić w komentarzach, a my w tym odcineczku kończymy, chodź na F5. No, więc kończymy. Dziękujemy za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Jak tak, to zostawcie łapkę w górę. Komentarz, subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, żeby było fajnie, żeby nie ominąć innych filmów z Minecrafta i nie tylko, ała. Wielkie dzięki, trzymajcie się i cześć.